Trochę te czuła Ratcheta przypominają. No właśnie, ogólnie sama grafika e, mi strasznie przypomina Ratcheta i Clanka. Ja już o tym wiele razy wspominałem. I ogólnie no genialnie to wygląda. To jest taki mój styl grafiki, którą ja uwielbiam.
Dobra.
W Granoku jesteście teraz?
E, Aurin.
Cholera.
A, faktycznie.
Jak tu wejść?
Y, musisz skakać po tych liściach. Da radę. Ja, ja chyba dziesięć minut wchodziłam.
Czekaj, czekaj, bo zobaczymy, gdzie, gdzie Rocky poszedł. A, Rocky poszedł do Granoka, do Granok area.
A wiesz co?
No.
A bo tutaj mam jeszcze jeden taki eksploracyjny.
A, bo nie zrobiłeś, bo w każdym tym gdzieś jest chyba.
No, no. Dopiero się dowiedziałem później, że można robić. Cholera, no. Jest ta kamera gdzieś strasznie wysoko. Ale zaraz, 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 zaraz. Nie.
Znaczy, może ci jakoś pomogę.
Nie widzę żadnego, nie widzę żadnego guzika też, żeby uruchomić schody. A kamera dziwnie pracuje, często ląduje w głowie mojej postaci.
No, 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 no. Czekaj, gdzie jest ta kamera?
Tu na górze, zobacz.
O kurde. Może trzeba jakoś tu się... Jakby tutaj do góry wejść.
Dół.
Wiesz co, tutaj jest jakiś taki, myślę, że tutaj tędy, ale też to...
O, jest, popatrz, tu, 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 tu jest Rocky, Rocky, patrz, tu. Tu jest teleport, musisz w to wejść, tu.
Okay. To jest teleport?
Tak.
Ja już tu byłem.
A, to już chyba to zrobiłeś w takim razie.
Nie, nie, nie wiem. Nic nie mogę zrobić. Nie wiem, a ktoś kogoś, kogoś widziałem, przyniosło.
A popatrz, tutaj może tędy, taka trochę niekonwencjonalna droga. Czekaj. Czekaj, tu wejdę. Teraz tu.
A, nieźle. Spróbowałem z innej strony.
O, o, spadam. O, patrz tutaj, tu jest guzik, Rocky.
Gdzie?
Zobacz, no tutaj ktoś użył guzika.
O cholera, czemu ja go nie widziałem? Nie powinienem mieć go na mapie?
No, no chyba nie, no wiesz, no Explorer, musisz znaleźć go, tak?
Shit.
A, ale widzisz, to już włącza kombinowanie i mi się wydaje, żebyśmy gdzieś tu się dostali nawet i bez tego guzika, nie? To jest fajne, bo już tutaj kombinowałem gdzieś wejście.
No.
Ale masakra.
Nie, fajne, fajne, fajne. Znaczy, ja akurat nie jestem fanem Jumping Questów, ale mimo to.
No właśnie, na tym się opiera właśnie Explorer.
To level up.
A ja to uwielbiam, nie? Gdzieś tam jakieś takie minigierki. Dobra, musimy iść do Aurin area. Tam będziemy musieli...
Ja będę teraz tą tra... tą, to, to, to chyba... Aurin. Aha, właśnie, bo żeście na nie poczekali.
No ja czekałem na ciebie.
Wy na mnie nie czekaliście, ja już jestem dalej.
Dobra, dobra.
<laughs>
No, to jesteś szybka, że tak to nazwę.
Eee...
Hehe.
No ale zobacz, że zazwyczaj kur... Dziękuję, kurczę, zazwyczaj jak z wami gram, to jestem najwolniejsza.
<laughs>
Wszyscy są zawsze szybsi.
No dobrze. Ja się cieszę, że poczyniasz postępy.
Dziękuję.
No to trzeba palić drzewka.
Jakąś rzeźnię straszną jak to zrobisz, ta twoja postać po prostu.
No wiesz, przyzywam.
A tutaj mam jakiś... Surv... Surv...
Zaraz, zaraz ci pokażę, co też.
A. Teraz jakieś, jakieś przeszukanie tutaj będę robił.
Pomogło teraz coś, słuchajcie, bo zrobiłam uh, restart. Level up!
Cześć Kubiks, cześć, cześć ludzie.
Hmm.
Gdzie jesteś, Roki? Aha, tutaj.
A wiesz co, szukam jakiegoś, szukam sygnału.
Ja wiem, chodź, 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 Roki.
Tutaj coś...
Tu, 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 tu.
Tak, widzę, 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 widzę.
Tu musisz iść. Trzeba wejść do góry.
Hmm.
Twoja ulubiona rzecz. I tutaj trzeba teraz uważać, żeby na przykład dwa razy nie kliknąć yy, A albo D, żeby cię nie ten...
Teraz jak mi to powiedziałeś, to kurde, zaraz kliknę.
Hop.
Ja myślę, że scientist to będzie mój ten profesja.
Wiesz, jakieś klocki, jakieś różne tam, wiesz, układanki, znajdowanki. Takie różne. No ja jestem eksplorerem, ale ten settler też mi się nawet całkiem podoba.
Shit.
Uważaj.
Kamera, kamera ma swoje...
Dobra, tutaj gdzieś. Gdzieś chyba tu.
Kurde, zasłania mi ten... To drzewo mi zasłania...
Dlatego ja tak troszeczkę dałem sobie da dalej. O, tutaj chyba gdzieś masz.
Jeszcze nie pokazuje, że spełnisz sygnał. Tak na trzy czwarte jestem sygnału.
Czekaj, to może gdzieś tu pochodź tak lewo, prawo, coś.
A, teraz już jestem. Wystarczyło się ruszyć dwa kroki.
Path X P. No i tutaj dostajemy też expa. Dobra, złazimy na dół. Ja robię YOLO.
A, a ty, ty też dostałeś expa?
Uhu! Tak. Umarłem, no nie!
No co ty?
Nie! A, o nie, jeszcze przyszły jakieś zwierzątka psioniczne, żeby po-, na mnie popatrzeć, jak umarłem.
Słabo. <laughs>
Dobra, resnę się tutaj. Ja już chyba zrobiłem questa.
No tak umieracie.
Nie, jak to umieracie?
No, no.
Nexos spadł z drzewa, taki z niego, taki z niego, taki z niego wiewiór właśnie.
Ej, zrobiłem YOLO! <laughs> Tylko bez skrzydeł szkoda. Siema, cześć, cześć. Pół człowiek, pół litra. <laughs>
<laughs>
D- Dobry nick, dobry nick.
Oj.
Ej, dostałem chesta.
Oj. Oj.
Co się dzieje?
Oj. E, wylatuję ze statku.
O, ty już skończyłaś te questy.
Już?
Oj.
Ale się szybcior, no to my jeszcze na tym statku gnimy.
Przepraszam. Ej, ja nie wiem, co tak ze mnie jest jakiś szybcior, naprawdę.
No jakby to był, jakby to był konkurs, to byś wygrała.
Podupadam na zdrowiu. Nie.
Ale to nie jest konkurs. <laughs>
Dobra. Aha, i to, znaczy ka- każdy teren ma swoje misje takie do eksplorowania, do scientist i tak dalej.
Tak, tak. No później jak już wyjdziesz na otwarty świat, to bardziej to tak otwarcie działa, nie? Że o, idziesz sobie w tą stronę i nagle pip, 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 tutaj możesz coś zrobić, lol. <laughs> Takie różne rzeczy.
Dobra, dobra.
Dobra, zrobione. Teraz chyba musimy w tamtą stronę iść. A nie, w tą stronę.
Dobra.
<laughs> Dobra, idziemy.
Nexus wiewióra.
Ja tę wiewiórką.
Jestem.
Świetna jest te, te czuła. Uwielbiam, jak one robisz double jumpa i one później tak się toczą, kurde.
No, no, no.
Jestem w Jack Cove ewentualnie jakby co.
Super.
To nie będę robić questów. Poczekam na was.
On wyglądał tak trochę nieporadnie, jak się go tworzyło, ale teraz widzę strasznie szybkie cholerstwo.
Zwinne, nie?
On, on mi Jodę przypomina.
No w sumie. O kurde, to jakiś komander będzie, dobra. Bierzemy go, Rocky, na dwa baty.
A tego komandera ja sama go ubiłam.
Masha!
<laughs> Bałam się, że mi się nie uda, chciałam na was poczekać. Nie, dobra, to za pięć minut pewnie już powinniście być na wyspie, nie?
Teraz wychodzimy, że my jesteśmy jakieś cioty. <laughs> Tak, tak, tutaj jest teleport.
No to ja mam pięć minut przerwy, za dwóch.
Okej.
<laughs>
Ba- babskie sprawy.
Z dwóch, czyli za dwóch.
<laughs>
Za, za was dwóch to zrobię.
Ma, Masha robi tak, za dwóch.
<laughs>
No. Teraz idziemy na audiencję z królem, że tak to nazwę.
Z tak zwanym królem.
No, przywódcą tutaj tego wszystkiego. Pam pram.
Tu jakiś hologram. Albo wygląda jak imperor. Ten z... A nie, to ten książę.
I'm surprised as to how much you've managed to deduce. Have there been any changes?
A z jakiej on rasy jest ten koleś w ogóle?
To jest właśnie Eldan.
Very little happens in the Do not make me regret
Aha.
To jest dosyć dziwnie rozwiązane, bo on jest jakby...
my
Jego nie ma, ale jest. To jest tak, tak śmiesznie. Joink! Dobra.
Great things await.
Teleport. O, tu mam kolejne rzeczy do zbierania. Constructing. <gasps> Popatrz, ale fajnie, dobra, tu mogę budować jakieś banerki, światełka. Nice. Jakieś wiesidełka tu pobuduję.
O, mam nowe pistolety.
I expect progress.
Uuu, mam nowy ten.
Consider this your follow-up performance.
Nowy level, nie?
My agents will be
<laughs> Kurde, świetny jest ten level up, co?
No, dają czas.
Boom! You level up, cupcake! <laughs> Now go and do some damage.
No, skończyły się czasy ding.
No, to jest będzie. Oh shit! <laughs> Dobra.
<laughs>
A, to tędy trzeba iść. What the fuck, co to ma być? Jesus.
Ktoś, pyta, ktoś zapytał na czacie, czy miałem wzwód, patrząc na postać w grze i wzwód przez otwarte.
<laughs> Chyba nie tędy idziesz.
<laughs> Tylko to mi wpadło w oko.
Gdzie idziesz, Oki?
A wiesz co, myślałem, że to ty, a to nie, to jakiś był jakiś dziwny ten.
No, jakiś dziwny koleś.
Dobra.
Boom. No tak fajnie rączki wyginają do tyłu. Troszeczkę Lineage'a mi to przypomina. Tam też biegały tak pochylone te postacie śmiesznie.
Ja, nie
A, dobra, to już będziemy schodzić na planetę w sumie.
Patrz, ile tu jest szczegółów. Ja, ja dawno nie widziałem M M O, której byłoby tyle detali w jednym miejscu. Zobacz.
No, w sumie, jak tak popatrzeć.
Tutaj. Niesamowite po prostu.
Wiesz, ja mogę tu jeszcze budować, o patrz, coś tutaj jest. Zbuduję chyba lampkę. Joink. O, proszę.
Ja pierdzielę, co ty możesz tak budować cały czas różne rzeczy?
No, <laughs>
Ale po co to zbudowałeś w zasadzie?
no tak o, po prostu, żeby było. Wiesz, niektóre rzeczy dają ten, buffy, niektóre po prostu są custom, nie?
Uh, ja cię kręcę.
Dobra, uwaga. Albo mi się wydaje, albo spadam na planetę Nexus! Woo!
Nexos spada na planetę Nexus.
Landing craft B Z three, you have been cleared for departure. You are reminded that any Eldan technology on the surface of Nexus
Ale kurde, potężny jest ten statek, co?
No, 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 to jest z którego startujemy.
is the property of the Emperor. Allowing it to fall into exile hands is punishable by death.
Ciekawie wygląda.
Do enjoy your flight.
E, te planety w ogóle dwie, które widać tutaj przy tym Nexusie, ja też będziemy mogli odwiedzić, nie? Tam jest jeden księżyc, gdzie grawitacja będzie bardzo mała i też będziemy skakać na, wiesz, tam parę metrów w górę.
Tak? Wow.
O, kurde.
Okej. Aha, i to też, też wszyscy lądujemy na tej samej planecie. O, widzę tutaj. A, e, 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 słuchaj, włączałeś synchronizację pionową?
E, nie, a co?
Właśnie dziwnie jest zrobione. Jak się włączy synchronizację pionową, to do trzydziestu klatek obniżę.
A nie, no ja mam wyłączoną właśnie.
Gdzie jesteście?
No, na stałe daj.
E, wylądowaliśmy już tutaj na tej piaszczystej planecie.
Nie widzę was.
E, bierzemy te pierwsze questy.
O, i to jest właśnie akurat przy, przykład... U, kurde, już tutaj będą do wybrania jakieś rzeczy zaraz.
Czemu ja was nigdzie nie widzę? Na pewno wylądowaliśmy w tym samym miejscu?
To jest przykład technol...
To weź może daj, teleportuj się do,
No tak, tak.
Chyba tak zrobię.
do, do Lore
To mamy przy...
You cannot do that to your party leader because they are...
Object.
Co? Czekaj. They are in different world. What?
No my wylądowaliśmy tutaj, jesteśmy na tej pias...
Ja też wylądowałam.
na piaszczystej planecie, a ty?
Ja jestem na tej, na czym, na której byliśmy ostatnio.
Na czym?
No na tej, na tej samej, na której byłam ostatnio.
Czy na tym takim szarym?
Mm.
No na tej, co, na, co ostatnio, na tej, co ostatnio graliśmy.
A nie, może czuła gdzie indziej lądują, czy coś.
No nie gadaj.
A mi się wydaje, że czuła i drakeni lądują tutaj, natomiast y, Kasjany i ten lądują gdzie indziej.
Fuck. No nie.
Mm.
Co teraz?
A, bo ty jesteś na y, Levian Bay, czy coś takiego, a my jesteśmy na Crimson Isle.
Ja jestem, no... Na Levian B jestem. To jak się do was przenieść?
No, to my jesteśmy tutaj. No nie, no to musisz robić questy tam.
A musisz, jesteś taka szybka, to zrób jeszcze raz postać.
<laughs>
Oh my god.
Ha, ha, ha.
Nie, mi się wydaje, że, że te pierwsze krainy, jak tutaj też zrobimy, to później nas to jakoś gdzieś tam da, nie?
Tak?
Mam jakieś miny tutaj rozpracować.
No.
O nie.
Uciekaj!
Ty, spokojnie. Jeszcze wejdę w nią! Woo!
O, Bony.
Aha, to fajnie, bo liczy, zalicza nam te questy razem.
No, teraz już chyba razem zaliczę właśnie, to dobrze.
Mogę ja, mogę ja?
Jasne? Spróbuj.
Gdzie mama?
Yy, pojechała na zakupy.
A, dobra.
O, wybuchnie! O!
Fajnie wybucha. A tutaj, aha, tutaj eksploracja jest, kurde, ale fajny ten, heksagonalna mapa.
No, no, no.
Dobra, tutaj to ja mam też taki eksploracyjny quest. Kurde, jak mi się to podoba. W tym wszystkim, oczywiście gierka jest świetna i fajnie wygląda, tylko cieni nie ma, nie wiem czemu.
Yy, nie wiem, czy nie trzeba nie włączyć przypadkiem.
A nie, mam, mam cienie, przepraszam, patrzyłem, patrzyłem w złą stronę.
A!
Yy, ale strasznie mi się podoba to zróżnicowanie na profesję. Przypuszczam, że Soldier będzie miał takie raczej yy, questy w stylu zabij tam dwudziestu jakichś, nie?
Tak, tak, ale on ma na przykład holdouts, nie?
No jest na takiej zasadzie dokładnie. Mam pola.
Czyli na przykład masz jakiś punkt.
Tak, i muszę go bronić.
Jakieś punkty.
Aha, czyli takie fale, tak?
Tak, tak, fale przeciwników, trzeba bronić punktu, do tego jeszcze na przykład ma misję, żeby
Tak. Dokładnie.